Witajcie, z tej strony Muszkin. Dzisiaj z, z zarąbistym zwierzakiem prawdopodobnie nie będzie Sombra, bo niestety, albo niestety ostatnio nie zdążyłem go pozdrowić, bo nie zdążyłem napisać pod ostatnim po prostu filmem komentarza, ale dzisiaj to nadrobimy. I tak. Czy mamy jakieś jedzonko? Rzecz podstawowa. Oczywiście, że mamy jedzonko. Bardzo dobrze, bo zaraz z głodu se umrę. Wtedy może być nie za fajnie. Czy, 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 czekaj, tak nie możemy iść do... Nigdzie. A co mamy? W ogóle mamy jakąś kuchnię? Oczywiście, że nie, ale spokojnie. Szybko to, słuchajcie, naprawimy. Bo potrzebujemy to zrobić. Mm. Oczywiście jeden piecyk. Gdzie on oczywiście będzie stał? Gdzieś może najlepiej, jeśli będzie stał on tutaj. Tak, tu da się dwie skrzyneczki albo trzy. Nie, dwie. Jeden crafting chyba będzie, ale to jeszcze. Dzisiaj, skoro tu jesteście, to jesteście pewnie ciekawi jednej rzeczy. Już pomijając fakt, że nie mam przy sobie pod ręką żadnej broni. To też nie jest dobre, to sobie zostawimy. To... Ty, da się tak? Oczywiście, że się nie da. Trudno. Ale za to mam butki takie złote, fajne. I tak, pewnie się zastanawiacie, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać. O tym, czy Zachodowi zależy na tym, moi drodzy, żeby po prostu pomóc Ukrainie. Bo jeśli zależy im, to na pewno yy, nie, niekoniecznie yy, wzięli udział w wojnie, ale na pewno ci ludzie po prostu czegoś potrzebują. O! Akurat yy, wolna. To szybciutko jakoś się stąd przedostaniemy. O, proszę bardzo. Widzicie? Tu mamy coś fajnego. Tak.
Zejście, spróbujemy znaleźć pingwinów. Ale jak już wspomniałem, mam nadzieję, że się nie powtarzam, to żeby pomóc Ukrainie, potrzebna jest im na pewno broń i, i jakiś po prostu amunicja. To też podchodzi również pod broń. Oraz przede wszystkim leki, żywność, tam coś innego. I z tym się w zupełności zgodzę. Ale to nie wszystko. Bo przede wszystkim ci ludzie potrzebują czegoś innego. No, dokładnie tego potrzebują, co powiedziałem. Przynajmniej tam na wojnie. Ale przede wszystkim potrzebują przyjęcia do NATO. Słuchajcie, oraz czego? Oho, patrzcie. Hogliny. Panie kierowniku. Czekaj. Mam prawo się tak wymienić? Ej. Ej, nie uciekaj, panie. Mam tu złotóweczkę. Zobaczymy, co, co mi dasz ciekawego. Spokojnie, mam nadzieję, że mnie nie orniesz. O. Mamy zapalniczkę. I zaraz tam coś jeszcze. I tak, powiedziałem, co potrzebne jest po prostu Ukraińcom. I kto im to da? Na pewno mogą to zrobić Amerykanie. Nawet nas czymś tam poratowali ciekawym. Z czego jestem naprawdę zadowolony. Oraz przede wszystkim, kto powinien ich czymkolwiek poratować? Oczywiście Unia Europejska. Przede wszystkim przynależnością do NATO, a Niemcy powinni natomiast przesłać im jakąś broń. No. Um, ale sami widzicie, sami rozumiecie, jak jest. Ej. Czy on mnie oskamował?
Nie wiem, nie mnie to ocenić, ale dziękuję Państwu za miłą wizytę w, w, w Diabolandii. Tak troszkę śmiesznie to powiedziałem, ale to, co chcieliśmy od nich, co mogliśmy, na co mogliśmy sobie pozwolić, to sobie po pozwolimy. A przede wszystkim to tu damy coś takiego. Popsujemy troszkę. Tak. Od razu chyba się nie, mnie nie zabiją za jakiś kwarc, co? Oczywiście ani Ukraina nie, nie mogła wstąpić do NATO, bo nikt im nie zaufał. Nie wiem dlaczego. Ani po prostu Unia nie chciała ich wziąć wcześniej. Ja nie mówię, że tego nie zrobi, ale nie chcieli wziąć ich w trybie przyspieszonym, bo sprawiedliwość wobec innych i tak dalej. No. Przykrywają gębę sprawiedliw- sprawiedliwością wobec innych państw. Tak. Japonia, y, Anglia im pomogła, Japonia im pomogła, Ameryka im pomogła. Tej, tej Ukrainie, jak mówiłem już jak. A i myśmy dostali w związku z tym coś fajnego. Z czego też jestem zadowolony. O! Na razie niech będą strzały. No. W podsumowaniu to Ukraina przede wszystkim im pomaga. Rosja, Anglia to tak po części, chociaż nie. Anglia właśnie im bardzo mocno pomaga. Yy, zaczęła pro, yy, projektować no, po prostu nową amunicję. Za co po prostu dziękuję.
A tymczasem... No właśnie, tymczasem co? Mamy od cholery, słuchajcie, itemków. O proszę, już naprawiłem dziurę, yy, Sombra. Tak, do ciebie mówię, zobacz co tu fajnego postawiłem. Fajne schodeczki. Tutaj troszkę mogłem to zrobić inaczej, ale niech już tak zostanie. Psułki. Zaraz te psułki. Kiedy ostatnio dostały jeść, co? Do huty iść robić na razie nie idę, bo i tak mam już dużo surowca stamtąd. Więc o tutaj się psułki rozmnożą. Bo zależy mi przede wszystkim, żeby coraz co jakiś czas po prostu się mnożyły, żeby ich troszkę było. Mimo wszystko. I przede wszystkim w podsumowaniu yy, głównie nie chcą im pomóc po prostu Unia, nie wiem dlaczego. I nie chcą im na pewno pomóc za bardzo yy, ci. Jak oni się za- nazywają? Niemcy na pewno nie chcą im, ale to wiadomo. Bo Unia nie zależy widocznie na Ukraińcach, nie wiem dlaczego. To mi się do końca nie podoba. Bo jakby im zależało, to by robili wszystko, żeby jak najszybciej po prostu ich y, przygarnąć do siebie. A widać, że mają po prostu Ukrainę za nic. A niech sobie Putin robi co chce, oczywiście. Nawet sankcji na Rosję nie chcą dać. Oho, noc nastaje, muszę iść spać. Szybko. Muszkin, bo ktoś się jeszcze zaatakuje. O, tutaj jest nasza faremka. Tutaj spędzimy sobie nockę. Zaraz rozmnożymy krówki, żeby coś się w ogóle działo. Bo wiadomo, lubimy krówki. Takie z suszkami na, na racicach. Tak, to się racica nazywa? Nie.
Dobra. Pszcz- Pszczółki, no, nasze krówki już jeść dostały. To tu póki nie widzą, to zrobimy sobie nawoza, żeby dla pszczółków było. Ale widać, że za dużo tego po prostu nie ma. No cóż. Powiedziałem pokrótce o Ukrainie, kto im po zamierza pomóc, a kto nie. No i chyba możemy na czym kończyć nasz odcinek niestety. I możemy się powoli żegnać. Ale przedtem to pokażę wam tak szybciutko, gdzie będzie nowy budynek. Bo gdzieś budynek po prostu będzie. I nie tutaj. I chyba wiem nawet, z czego będzie ten budynek. Mm. Ale najpierw chodźmy tutaj do, do górnej części. Ale gafę strzeliłem. Ale to już nie. No. Ujdzie. Na, na ulicy Puchatka tutaj można by coś postawić i to pięknie rozkopać. To by się tutaj coś zbudowało ładnego. W sumie niby się nie obraził, gdybym tutaj rewolucję zrobił. Bo tu jest, to tylko zawadza. A to już kiedy indziej, poza odcinkiem może, albo coś. A ja się wami żegnam. No i cześć.